Suchy mi stąd. Może rozpoczynać. A ty jeszcze...
No cześć! <laughs>
No cześć, nagrałem kolejny odcinek z tej gry. Human Fall Flat.
Teraz mistrz zen. Muszka robi bzz, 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 nie wiem, czy pszczółka, czy cośkolwiek latającego. Emdave mi tu przeszedł, bo ja nie byłem w stanie. Jestem.
<laughs>
I gdzie jestem? Teraz!
Ja też chcę się tam dostać.
Czemu mnie tak wysoko? Co ty mi zrobiłeś? A przestawiłeś ten zawór, tak?
To nie ja. Nie, nic nie przestawiałem. Ja też chcę.
No dobra, mi nie wyszło.
Łopanie.
Jestem upośledzony.
Łopajl. Ej, czemu?
Ach, no bo nie umiem <laughs> grać w tę grę najwyraźniej. Tu się muszę dostać, dobra. Próbuję, zobacz. Jest! Jakimś cudem się udało.
Jest!
Ale to czekaj, jak ja wejdę tu.
Razem, chodź razem. A co się stanie, jeżeli razem?
Tam, czyli tam, tak?
Wow. Wow.
A my... Zostaw mnie! Do lawy wpadnę!
Ej, czemu ja cię wypuścię?
Czekaj, nagrywamy? Nagrywamy, dobra.
O, jestem gdzieś na jakiejś platformie.
Gdzieś jestem, a ja nie umiem. Znowu nie umiem.
Ej, bo to chyba...
Ja jestem beznadziejny w tę grę, bez kitu. Graj sam. Ja idę.
Ej, no tata.
<laughs> Idę. To był odcinek Syn i Tata, a teraz będzie syn. Emdave. Patrz, widziałeś to?
Widziałem.
Objechałem mu łapy. No bo po co miałby się złapać, nie? Lepiej wpaść do lawy.
Ej, mi też się objechałem, mi też.
Tak?
No.
Ja myślę, że tylko mi...
Ale nie, no bo to jest daleki skok.
No ale ty się łapiesz.
Ale ja też czasami jak nie doskoczę tak za bardzo, to wtedy mi się ślizgają.
<laughs> Serio, gościu?
<laughs> O Jezu.
Ogarnij się. Albo wiesz co, nie, leż. Poczekamy, aż Emdave to zrobi. Zostaw mnie.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Ja leżę. Nie. <laughs> Nie. O, co się stało? O, gdzie ja jestem?
Przechodzimy.
<laughs>
No, no, to. Ja cię złapię, ja cię złapię.
Jak za rączki fajnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale jak zrobić, żeby to przejść? Co? Boże, za nie udał.
Łam. Czemu ja tak daleko lecę? Nie, w jakąś inną stronę musimy po prostu lecieć. Musimy w jakąś inną stronę namierzyć.
Nie no, to by było okej, tylko gdyby się ten gałgan głupi potrafił tego złapać. Dobra, jeszcze ta kamera się tak idiotycznie układa. Nie, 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 twórcy, jeżeli oglądacie, a na pewno oglądacie, bo założę się, że twórcy właśnie tylko nas oglądają.
A ja, nie, ja chcę...
Naprawcie tę głupią grę!
Ale ja musimy się za rączki złapać.
<laughs> Naprawcie!
Musimy się za rączki znowu złapać.
No ale to czemu ty tam jesteś w stanie wskoczyć, a ja nie?
Nie wiem.
Mechanika gry jest po prostu popsuta.
Ja!
Nie powinno tak być, że mu się ześlizgują te łapki.
A ja muszę pierwszy. Często...
Dawin, ja jestem na granicy załamania nerwowego, a ty jeszcze mnie tutaj testujesz.
Sorry.
<laughs> Będzie przemoc w rodzinie, bez kitu. No, <laughs> 2 centymetrów mu brakło. <laughs> No nie!
Ja ci pomogę, spokojnie.
Nie, nie pomagaj mi, ja se dam radę sam.
Dobra, to ja idę. Bye.
Idź. Idź i nie czekaj. I ustaw ten zawór tak, żeby to miało ręce i nogi. Żeby to miało sens, a nie, że nas wystrzeliwuje gdzieś w kosmos. Ja za każdym razem spadam w tę głupią lawę. Już zginąłem tutaj 3000 razy. Zginąłem tutaj więcej razy niż Bill Murray w Dniu Świstaka. Jest! Doskoczył bez łapek. Jaki bezsens. No i właśnie o tym mówię. Nie dość, że nie potrafi się złapać, bo się ześlizgują mu te głupie łapki. No zobacz! <laughs> Za kretyn jest odpowiedzialny za to. Kto w tej gry... Trzymaj się, trzymaj się! No nie! Tak, jasne, o to mi chodziło. Złap się nad przepaścią. Giń. O to mi chodziło. Miał najpierw trzymać ręce za plecami, a później wyciągnąć je, jak już jest nad przepaścią. O to chodziło. Fantastycznie. Weź rozpęd.
Użyłem już to dobrze.
Yeah! I spadł. Oczywiście, że nie doleciał.
Co ja zrobiłem? Idź!
Dobra, ja już nie komentuję tej gry. Ja gram po prostu.
Mam! Tata, mam! Tata.
No dobra, no ale to gdzie jest następny? <laughs> Bo jeden mam. Znowu spadłeś! Z NASA! Trzymaj się tego.
A gdzie?
Trzymaj się tego!
Ej, a tutaj mam dać dobrze.
Teraz się złapał. Boże, Boże, Boże. Czyli jeden masz, no dobra.
A pomożesz mi to włożyć tutaj, bo ja nie umiem. Ty jesteś dobry.
Ale ja bym musiał <laughs> znowu to przechodzić.
<laughs> Spokojnie, już nie musisz, już nie musisz.
Okej, czyli jeszcze jeden został, ale nawet nie wiemy, gdzie jest, co? Czy wiemy? Tam byłeś za pierwszy. Tam jest!
Musimy ustawić. I ty mów, czy jest dobrze, czy nie.
Czyli ten zawór... A ja nie widzę tego, czekaj.
Pomóż, pomóż, pomóż. Główkę mnie złap.
Chodź.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Za fraki.
Uhu!
Ej, to ja też tam pójdę. Może będę lepiej widział. Czemu mnie tak daleko wybiło? No jasne, widzisz? No on jest po prostu wyjątkowy, nazwijmy to. Mój awatar jest wyjątkowy. Aha, tędy od razu nie dolecę, dobra.
Tu. Gdzie ja jestem? Tu. Weźmy to na spokojnie. Na spokojnie to zróbmy. Łapki. Ha. <laughs> Dalej jestem spokojny. Jestem w lawie, palę się, co prawda ginę. No ale to nic. Jestem stój! Za daleko. Jeszcze trochę. Rzuć.
Dobra.
Nie, nie w drugą stronę. Stop! Kurczę, nie wiem, no spróbuj.
Tu ja.
<laughs> No dobra, ja mogę.
<laughs> Nie, ja, wejdę.
Okej.
Tak.
Tak? Dobrze jest? O, fajnie. Mogę drugiego włożyć?
Mhm.
Jest! Boże, jaki ten poziom był trudny. Znaczy poziom, ten fragment poziomu właściwie, nie?
Trzymaj.
Nie!
<laughs> Jakie to życie.
Zabij mnie! Dobra, sam się zabiję. <laughs> Nie, bez kitu.
A co ja tak to wysoko...
Nie mam pojęcia, co? Ale ta gra nam robi na złość. Chcesz to rzucić daleko, to to spadnie u twoich stóp. Chcesz mi to podać, to to wystrzeli w kosmos, nie? No po prostu ta gra wyczuwa. Dobra, włóż to już sam. A, dobra, nie zrobię. <laughs> To ja spróbuję teraz.
Tak jest przepiękny.
Spróbuję uratować.
No nie, jeszcze spadł. On nie żyje. Nie, nie żyje.
Spróbuję uratować.
Dopiero coś... Ja tyłem idę!
<laughs>
Pomóż!
Raz mi się udało tu wskoczyć, to jeszcze musiałeś mnie pociągnąć. Lecę.
Dobra, i teraz weź to. Proszę cię, już nie mam ochoty tam.
Myślałem, że się znowu ześlizgnie. Jakby się ześlizgnął, to bym rzucił myszką w monitor. Albo w kamerę. Co tam? Kupimy se nową, nie? Czekaj, czy ja tu mogę zeskoczyć?
Możesz!
Nie widzę gdzie.
Możesz! Skacz!
Tu.
Dawaj, skacz.
Do tyłu.
Ja cię złapię! Złapałem cię.
Dobra. Puść. A nie, to tu musi być. Dobra. Puść mi to, puść mi to, bo znowu to wystrzelisz na drugi koniec świata i jeszcze dalej.
<laughs> Ale czemu?
Po jednym kroczku. Cich, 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 pełne skupienie. Pyk. Aha, głową to wcisnąłeś. No dobra. I co teraz? Co się wydarzyło? Płyniemy do góry. Ja się trzymam.
Ja cię trzymam ciebie.
<laughs> Jedziemy do... Ale myśmy przecież byli u góry. Po co płyniemy do góry? Głupie to jest. Kto to wymyślił? <laughs> Zalewa to wszystko. Krew nas zalewa. Co się stało? Tak po prostu. Aha, czyli bez żadnego wyjścia, bez niczego, tak? Koniec gry. Czy o to chodziło w tym poziomie?
9 minut tylko.
9 minut poziomu. Czekaj, to może to złączymy jakoś w całość, nie wiem. Nie, będzie osobny odcinek 10 minut. Tak jest. Postanowione. Dariusz M.
Udało 4 odcinki niby to był rekord, ale...
3,5, nie, bo w sumie tamten miał 3 minuty za długo. A, dobra, nazwijmy tak.
A jakiś poziom trwał 6 odcinków. 6.
Tak? Który?
The Flame. Nie pamiętam.
The Flame. To był The Flame. Nie, to był The Tower, Boże, dobra, nieważne.
Nie The Tower.
Tower.
No tak, ale taki, co robiliśmy z tego 6 odcinków, to był kanion. Nie, to nie był kanion, to był tam, gdzie piekliśmy pianki.
The Forest?
Aha, The Forest.
Aha, dobra. W każdym razie, twórcy, jeżeli nas oglądacie, nie róbcie takich trudnych, bo to jest wkurzające.
The Forest.
Przynajmniej dla mnie.
<laughs> A dla mnie nie.
<laughs> Ja lubię mieć frajdę z gry, ja lubię przechodzić, o jakie to fajne było, o jakie fajne, o jakie to super, idziemy dalej.
O, jakie fajne, o, jakie fajne, o, jakie fajne.
Także to był poziom Tower w Human Fall Flat.
Pum, pum, pum.
Czekamy z niecierpliwością na kolejny poziom.
No, ja.
Może on, tak. Róbcie, róbcie. Wypuszczajcie co tydzień. Ale fajnie, że są darmowe, nie? Że DLC takie wychodzi. No fajne, to jest fajne. EA, uczcie się od ktokolwiek zrobił tę grę. Także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Właściwie co będziemy nagrywać w kolejnym odcinku? Sierściucha?
Muszę miałknąć 100 razy.
Nie.
<laughs>
<laughs> Dobra. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Fajnie, że z nami jesteście. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No, cześć.